Hello, z tej strony Pedro i dzisiaj film będzie na temat tradowania. Dowiecie się w tym odcinku, jak się dużo lepiej tradować, bo tak da się źle tradować w Pet Simulator X. Będzie to kompleksowy poradnik, w którym wy będziecie się mogli oczywiście dowiedzieć, jak pomnażać swoje majątki, jak mieć tyle huge petów, ile ja mam. Filmik właśnie ten powstał ze względu na to, że naprawdę wiele, ale to wiele osób się mnie pyta: Pedro, skąd masz ponad 45 różnych huge petów, a łącznie ponad 60? Więc w tym materiale dowiecie się wszystkiego, ale to dosłownie wszystkiego na temat tradowania, jak mieć po prostu jak największe majątki. Na samym starcie możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, a ja wam dam za darmo Huge Hell Rocka w wersji Golden z enchantem Super Teamwork totalnie za darmo na sam start tradowania. Naprawdę bardzo warto jest oglądać ten filmik do samego końca, ze względu na to, że nie ominiecie konkursu oraz dowiecie się naprawdę wielu ciekawych tipów na temat tradowania. Film też będzie pocięty na takie specjalne segmenty na YouTubie, dzięki czemu będziecie mogli do niego wracać po miesiącu, po tygodniu, bo te zasady się tak naprawdę nie zmieniają. Więc jeżeli macie jakiegoś kumpla, to możecie mi oczywiście ten materiał pokazać, on też będzie wtedy wiedział, jak się tradować. Zacznijmy sobie, widzowie, od naprawdę bardzo, ale to bardzo podstawowej rzeczy, a mianowicie skąd brać ceny petów i jakie aktualnie są ceny petów. No to już wam oczywiście odpowiadam, ceny petów są naprawdę różnie i z każdego tygodnia na tydzień te ceny się zmieniają, dlatego pamiętajcie, żeby je śledzić na bieżąco. Strona, z której ja biorę ceny i z której ceny bierze naprawdę większość prosów w Pet Simulator X, to jest oczywiście Cosmic Values. Cosmic Values, gdzie tak naprawdę te ceny są na bieżąco cały czas aktualizowane, no i po prostu możemy sobie tutaj sprawdzać te ceny. Zobaczcie, naprawdę tutaj mamy każdego, ale to każdego cennego peta w Pet Simulator X, dzięki czemu już nikt nas nie oszuka na ceny petu. No i kolejna bardzo, ale to bardzo ważna porada, a mianowicie, widzowie, pamiętajcie, żeby przed każdym trade'em sprawdzić tą cenę, ponieważ ona może być różna niż na przykład 2 dni temu. Kiedy już wiecie, skąd brać ceny petów, teraz przyjdzie czas na coś nowego, a mianowicie czego nie robić podczas tradingu. Na przykład bardzo, ale to bardzo wiele osób korzysta z takiego oto kalkulatora, którego widzicie aktualnie na ekranie i sam pomysł na ten kalkulator jest naprawdę bardzo, ale to bardzo świetny, ponieważ tutaj wybieramy sobie pety, jakiego chcemy wybrać, w jakiej ilościach jeszcze golden, rainbow czy może zwykły. Oczywiście możemy potwierdzić tylko, że ceny na tym kalkulatorze są naprawdę mega, ale to mega źle zrobione. Zobaczcie, tutaj mamy prawie 5 T gemów za takiego zwykłego Inferno Pata. A jeżeli sobie przejdziemy na Cosmic Values, to mamy niecałe 2T, czyli tak naprawdę ta cena jest ponad 2 razy większa tutaj. Drugą rzeczą, której nie robić, to jest oczywiście nie dajcie sobie wmówić ceny danego peta. Na przykład ktoś do was przychodzi i mówi, że poprzedni pet Inferno nie jest warty 2 tam T gemów, tylko na przykład mówi wam, że jest ten pet warty 3 T gemów, to nie dajcie sobie tego wmówić i oczywiście za każdym razem odwołujcie się do strony Cosmic Values, gdzie po prostu są te ceny ok. Bo bardzo dużo i bardzo często mamy taką sytuację, że wyłudzacze właśnie próbują narzucić swoją cenę, po prostu wymyślają jakąś cenę totalnie, ale to totalnie z czapy. Na przykład wyobrażają sobie, że taki Golden Huge Hell Rock jest warty 1 T gemów i próbują wam to wmówić, dlatego nie dajcie się i sprawdźcie sobie cenę. Oczywiście nie warto też jest przepłacać za danego peta. Jeżeli dany pet jest warty powiedzmy 500 BGMów, to zapłaćcie za niego petami, które są warte około 500 BGM-ów. Wiadomo, są wyjątki od tej reguły, ale do nich przejdziemy troszeczkę później. Kiedy już wiecie tak naprawdę, jakie są ceny petów i kiedy już wiecie, czego nie robić podczas wymieniania, w końcu możemy znaleźć platformy, gdzie się tak w ogóle wymieniać. Zacznijmy sobie może od podstawowej, takiej basicowej oczywiście, czyli jest to Trading Plaza. Na Trading Plazie jest naprawdę mega, ale to mega wiele osób, które chcą się z wami powymieniać. A i tutaj chciałbym powiedzieć, że wszystkie linki, o których dzisiaj będę mówił, znajdują się w opisie, dlatego naprawdę warto tam wbić. Oczywiście na Trading Plaza możecie sobie wejść w taki oto prosty, zwykły sposób. Albo możecie użyć specjalnego linku, który pozwoli wam na wejście od razu na Trading Plaza. Jak widzicie, tutaj mamy This place is part of Pet Simulator X i jest to po prostu link do Trading Plazy, który znajduje się w opisie. I tutaj polecam wam wejść na pierwszą Trading Plazę albo na drugą. To zależy tak naprawdę od czasu. Wejdźcie sobie najpierw na jedną, potem na drugą, bo tutaj powinny być serio najlepsze pety, jest największa szansa, że po prostu takiego peta znajdziecie. Drugą taką platformą jest oczywiście mój serwer Discord, do którego link macie w opisie. Zobaczcie, ile tutaj tak naprawdę mamy ofert, ile tutaj ludzi sprzedaje albo kupuje pety, czy tam gemy i po prostu tutaj naprawdę można mega, ale to mega fajnie się powymieniać. Jest tutaj naprawdę dostępne mega, ale to mega dużo zwierzaków. Trzecią platformą, czyli najbardziej popularną za granicą i tutaj oczywiście polecam z niej korzystać tylko jeżeli znacie język angielski albo umiecie się posługiwać Google Translatorem, jest oczywiście serwer Big Games, do którego link macie też prawdopodobnie w opisie, serwer Discord oczywiście. No i tutaj mamy najwięcej ofert, tutaj tak naprawdę co kilka sekund pojawia się nowa oferta i tutaj najwięcej prosów, najwięcej graczy się po prostu wymienia poprzez tego Discorda, bo zobaczcie, ile tutaj mamy ofert. Mamy jeszcze czat oczywiście do tradowania się drugi, mamy czat dla VIP-ów i to jest naprawdę mega, ale to mega dużo tych czatów, mega dużo ofert i każdy znajdzie coś dla siebie. Jest jeszcze taka stronka jak Tradeire, dzięki czemu też możemy się mega, ale to mega fajnie powymieniać z innymi graczami. Jest to coś nowego, nie będę ukrywał, że z tego korzysta mniejszość osób w Pet Simulator X, dużo większa część oczywiście gra sobie na Discordach, ale tutaj zobaczcie, jak działa mniej więcej ta strona. Tutaj na przykład wchodzimy sobie w takiego Huge Anime Agony i dzięki czemu możemy zaobserwować, tutaj ktoś wystawia taką wersję Rainbow, Golden, Rainbow, zwykłą i tak dalej, no i po prostu czasami ludzie sami oferują, a czasami po prostu my im możemy zaproponować ofertę, jak na przykład tutaj make an offer, no i dzięki temu my będziemy po prostu oferowali, co chcemy dać za danego peta. Więc jeżeli nie potraficie języka angielskiego, no to ja wam bardzo serdecznie polecam na serwer Discord, ponieważ tam 99% użytkowników jest po prostu z Polski, a jeżeli umiecie ten język angielski, no to oczywiście polecam wam mój serwer, polecam wam Trading Plaza, no i polecam wam oczywiście serwer Discord Big Gamesów, no i to Tradeire też jest w miarę okej. No i chyba teraz kwintesencja tego odcinka, czyli jak poprawnie się wymienia. W sumie jest to banalnie, ale to banalnie proste. Weźmy sobie przykład, że chcemy tak naprawdę kupić Huge Anime Agonego oraz Huge Anime Unicorna, czyli co musimy zrobić? Musimy oczywiście dodać to pet value do siebie i wyjdzie nam, jak pewnie możecie zauważyć, 3.1T. No tutaj macie potwierdzenie na kalkulatorze, jakby ktoś mi nie wierzył. No i teraz, jeżeli chcecie, widzowie, zarobić, to zaproponujcie tutaj ofertę taką 2.9, 3T, dzięki czemu nie stracicie na tych petach, a tak naprawdę jeszcze zarobicie ich wartość, dlatego jest to naprawdę mega, ale to mega fajne. No i teraz w ekwipunku szukacie sobie petów, które są warte właśnie około te 3T gemu. Pamiętajcie, żeby na samym początku waszej przygody z tradowaniem nie przepłacać, nie kolekcjonować petów, tylko i wyłącznie, widzowie, skupcie się na zysku, ponieważ jeżeli będziecie mieli naprawdę mega, ale to mega duże wartości, wtedy będziecie mogli pomyśleć o kolekcjonerce, ale na samym początku polecam wam serio lecieć tylko i wyłącznie w ilość. Czyli nieważne, za jakiego peta się wymieniacie, ważne tak naprawdę, żebyście na tym zarabiali. Od tego powiem wam też wyjątek za chwilkę. Kolejnym segmentem jest oczywiście nie kupujcie mytykalów i nie kupujcie ekskluzywów. Jeżeli macie, widzowie, jakiegoś huge peta, to nie wymieniajcie go pod żadnym pozorem na jakieś ekskluzywy, albo nie wymieniajcie go, nie daj Panie Boże, jeszcze na jakieś mytyczne pety, czy po prostu na legendarne pety, albo nawet na pety hardcore. Dlaczego? Ponieważ bardzo, to bardzo mało osób kupuje te pety hardcore, bardzo mało osób kupuje glitched pety, mythical pety, legendary pety, pog pety, mistyczne itemy, ekskluzywy. Tak naprawdę cały handel opiera się, no i oczywiście te lucky bloki update też to nie warto, cały polega tak naprawdę handel na huge petach i gemach. Więc nie ma co się pchać tak naprawdę w inne segmenty, wystarczy wam tylko i wyłącznie segment huge petów i gemów. Bo zaufajcie mi, że naprawdę mega, ale to mega ciężko będzie wam sprzedać ekskluzywy. Zobaczcie, ile ja tych ekskluzywów posiadam w swoim ekwipunku i naprawdę mogę wam zagwarantować, że jest to tragiczne do sprzedaży. No i teraz zostały nam chyba tylko i wyłącznie wyjątki. Podczas tego filmiku mówiłem, żeby nie przepłacać za pety. I są oczywiście od tej reguły dwa wyjątki. Pierwszym z nich jest, kiedy już jesteście kolekcjonerami, no to niestety będziecie musieli troszeczkę przepłacić za pety, ze względu na to, że na przykład jeżeli pet ma number 1000, to jest to naprawdę mega, ale to mega rzadszy pet, jeżeli ma number 10 tysięcy, to o tym pamiętajcie. Pamiętajcie też, że jeżeli jesteście kolekcjonerami, no to naprawdę zależy wam na czasie i zależy wam, żeby tego peta posiadać w swojej kolekcji, dlatego zawsze troszeczkę przepłacicie. No i drugim wyjątkiem od tej reguły jest oczywiście sam fakt waszej intuicji i doświadczenia. Co za tym idzie, jeżeli będziecie wiedzieli, że ten pet urośnie w cenie, na przykład jeżeli teraz jest warty 200 BGM-ów, a myślicie, że za miesiąc będzie on warty 400 BGM-ów, tak jak na przykład miało to miejsce z Huge Pumpkin Catami, no to po prostu warto jest go kupić nawet za te 250 B, bo i tak na tym zarobicie. Mówiłem też, żeby się skupić na trade'ach, które tak naprawdę zarabiacie, ale oczywiście, tak jak już mówiłem wcześniej, nie kupujcie ekskluzywów, czyli nie wymieniajcie Huge Peta, który jest warty 100 BGM-ów, na ekskluzywa, który jest warty 120 BGM-ów, bo gwarantuję wam, że to się nie opłaca. A żeby wygrać Huge Heli Rocka w wersji Golden z enchantem Super Teamwork totalnie za darmo, musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu musicie napisać słowo trade oraz wasz nickname z Robloxa. Jeszcze raz przypominam o subie i łapce w górze, trzymajcie się, siemano, wszystkie linki macie w opisie, pa pa!